Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z serii Fortnite'a. Zagrajmy sobie znowu Fortnite'a, znowu czas na mały relaksik, tak? Nie mniej, nie więcej, czas właśnie na relaksik. No dobrze, zagramy sobie, odpoczniemy sobie, zobaczymy, jak to dzisiaj nam pójdzie. Tutaj ostatnio mieliśmy akcję z tymi łukami, z tym wszystkim. Był niezły chaos, myślę, że teraz będzie podobnie. Myślę, że nic się raczej nie zmieniło. Więc zagrajmy i sprawdzimy. A gdzie by tu... A, polecimy sobie tutaj do tego stosunkowo dużego miasteczka. No i będziemy walczyć o przetrwanie. Jakiem trybuci, prawda? A, już kiedyś już nie raz wspominałem, że ta gra bardzo mi przypomina historię opisaną przez Suzanne Collins w swojej książce. No jak i jest też ekranizacja, prawda, Igrzyska Śmierci, właściwie głodowe igrzyska. Gdzieś tam ten motyw bardzo mi tutaj pasuje do tej gry. No dobrze, lecimy oczywiście. Kierowcy busa zostało już podziękowane. No i czas po prostu skakać, lecieć. Lecieć. <laughs> Oj, lecieć, lecieć, oczywiście. O, już widzę chyba tutaj, chyba łuk. Tak, ale taki mechaniczny. Ja to wiecie, wolę te od podpalania, tak. O, żeż ty! Wow, przeżyłem. <laughs> Oj, ale gapa. <laughs> No dobrze, ale przeżyliśmy, więc ożyj i walcz. Dobrze, amunicja jakaś. Na pewno się przyda. Lepiej mieć niż nie mieć. Dobrze, zjemy szybko trochę kukurydzy, to zaraz nam tutaj zdrówko podskoczy. Jeszcze minimum osłonki też się przyda. Dobra. No, dobra, niech i tak będzie. Póki co, póki nie znajdziemy podpalającego.
O, skrzyneczka. Dawać, dawać nam tu wszystko. Proszę, o, duża osłonka, wypijmy od razu, jak najbardziej. Oj. Tak chciałem, o, tak właśnie chciałem. Dobra. No dawać tu jakichś przeciwników, no przecież nie może tak być. Że my tu gramy, gramy, a przeciwników brak. To sobie weźmiemy. Drzwi tutaj proszę otworzyć. Oj, trzeba by chyba jakieś autko zgarnąć, po prostu jechać przed siebie. Jest i całkiem niezłe autko. No to jedźmy. Raczej nie bardzo to autko wygląda na jakieś górskie wyprawy, ale nam to nie przeszkadza. Co tam w chatce nowego? O, chyba jesteśmy pierwsi tutaj w tej chatce. Amunicji trochę zgarniamy. Ale jakiś... O! Jakichś tutaj wielkich rarytasów nie widzę też. O! Zmieniam zdanie, zmieniam zdanie! Niebieski karabinek, to już jest bardzo fajna rzecz. Dobra, wsiadamy, jedziemy dalej. A gdzie? No przed siebie. Oj, omyłkowo mi się zatrąbiło.
Aj, to był... <laughs> No ale wartownik zlikwidowany. Myślałem, że kogoś tak z zaskoczenia biorę. No czasem się tak, chociaż rzadko faktycznie. Ale czasem się tak zdarza, że idzie kogoś tak faktycznie z zaskoczenia chwycić. Tak sobie zmieńmy. O, apteczkę też sobie weźmy. O, amunicja jeszcze jest. No ale możemy się chwalić, że mamy likwidację, nie? Co z tego, że to jest postać stworzona przez komputer, a nie żywy człowiek. Ale jest likwidacja, jest, no. I nie czepiać się, proszę. <laughs> O, no tego szukałem, właśnie. Teraz będziemy podpalać, co się tylko da. O, czy to jest to, o czym ja myślę? Tak. Ło! Ale był skok w wodę. <laughs> No dobrze, jedziemy. A tu, ach, rekin sobie pływa. Już cię krzyczy, że bandyta jakiś na horyzoncie. Taka drewniana chata. Ja wiem, że już tam byliśmy. Ale wiecie, znacie mnie już na tyle, że ja się nie oprę tutaj. Oj, w drzewo wjechałem. Nie, co ja zrobiłem? Dawaj, dawaj autko. No w sumie nie wiem, tu spłonie, może coś coś tu może wyskoczyć jeszcze, ale raczej żeśmy tutaj większość tutaj przeczesali. No, jakieś tam tylko. Gdzie kanapy pewno spaliły, to trochę złota nam tam ukazało. To ktoś w kanapie schował, w poduszce. A jak? Najlepsza skrytka. Każdy złodziej wam to powie, że najlepsza skrytka to jest w kanapie, tak?
Tak to już jest. Oczywiście nie bez kozery, powie to złodziej, <laughs> bo mu będzie łatwiej. To jest gra, to jest po prostu jak Simsy, słuchajcie. Zatankujemy sobie, pojedziemy sobie. Luzik. Pełen relaks. Pełen relaks, słuchajcie. No to taki właśnie mamy. No jakaś strzelba by się fajna przydała, taka trochę z tych lepszych strzelb, z tych lepszych strzelb, słuchajcie. Oho, coś tam widzę. Coś tam właściwie się świeciło, tak powinienem powiedzieć. Szpreja sobie weźmiemy. A w sumie te 10 podładujmy sobie, co tam. Te 10 nieraz ocaliło nam życie, prawda? Nieraz już się zdarzyło, że skończyliśmy nawet mniej niż 10. Czasem z trzema, czterema. No rekord, możemy się domyślić, był jeden, tak. Przynajmniej u mnie. Nie trąb, Michu, bo cię wrogowie usłyszą. Zresztą i tak jadę, tak warczę tym autkiem, że i tak wszyscy raczej słyszą. Dziki wilki, bandyty. Oj, oj, utknąłem. Co to za wilk wściekły? Kto to widział, taki wilk? Ale wiecie, to jest najsmutniejsze, że tak jeździmy, jeździmy, jesteśmy 20, ale tutaj żadnych <laughs> wrogów jeszcze nie mieliśmy. Żadnej i wykrakane. No dobrze, chodź tu kolego. Au, au. No i mamy w końcu pierwszą likwidację. Honor trochę uratowany, bo to byłby naprawdę już wstyd. Wypijmy tą osłonkę oczywiście. Tak nam zostaną jeszcze dwie duże osłonki, więc nie ma biedy, na spokojnie nam to starczy.
Zobaczmy, czy tutaj jeszcze nasz kochany przeciwnik miał jeszcze coś ciekawego. No nie bardzo. Broń przeładowana. I jedźmy dalej. Ale może uciekajmy od burzy. O i ładnie, mamy drogę i możemy jechać. O ty! Usiu, udało się. Uch, ale nie było łatwo. Powiedziałbym nawet, że było zdecydowanie trudniej niż z tamtym kolegą. Szybko weźmy sobie apteczkę, spray, zostawimy sobie może na gorsze dni, gorsze minuty właściwie. No bo ile już tej rozgrywki nam tutaj zostało. Ale fajnie, tak ostatnio mieliśmy 3, a dzisiaj raczej będzie to ta właśnie jedna tylko rozgrywka. Na pewno tutaj chcę ten łuk mój podpalacza. O proszę. No dobra, jedźmy dalej. Czy tu jakieś osłonki nie ma? Może chociażby małej? Nie. No dobra. Nie, to nie. Wszystko mamy naładowane. No to idźmy w ten już coraz, coraz mniejszy krąg burzy. Jestem ciekaw, bo mamy legendarny, ale raczej i tak nie powinniśmy podpalić tych skał. Nie, okej. Czyli jednak legendarny legendarnym, ale tutaj ta reguła jest, sam logiczna reguła jest zachowana. Skały raczej się nie palą. No oczywiście przy jakichś wielkich, olbrzymich temperaturach gdzieś tam moglibyśmy tak nazwać, chociaż to i tak raczej byłoby topnieniem skał.
No, no. Chyba czeka nas ostateczna bitwa na takim otwartym terenie, ale jeszcze troszkę, a będziemy w pierwszej dziesiątce. Tam widzę chałupkę. Zakładam, że ktoś tam się krył, chociaż pewno jak zobaczył ogień, zdążył uciec. No i proszę, pierwsza dziesiątka. O! Wyskakuj z chałupy, tchórzu! Co się kryjesz tam po dachach? Chyba się nikt nie kryje, bo nikt nie wyskakuje. Kto tak tutaj? No pokaż się, tchórzu! Odezwał się ten, co podpala, nie? <laughs> A tu jesteś! O, udało się. Dawaj szprajem na szybko, bo mało ran mamy. No co to ty wyrzucasz taką fajną broń, chłopie, Michu, co to garniasz, co ty robisz? No dobrze, 6 już zostało. Z czego my likwidacji mieliśmy 4. O ty, jak nam zdzielił z samego bliska. No, legendarna, automatyczna strzelba, słuchajcie. Dzisiaj jedna gra, ale myślę, że bardzo fascynująca. Mam nadzieję, że wam się podobała, bo mi podobała się bardzo. Naprawdę bardzo fajnie. Taka to już jest gra właśnie, takie to jest Fortnite. Czasem jesteśmy na 99 miejscu, czasem na 6. No a i Jeżeli mnie pamięć nie myli, to nagrane jest na kanale oczywiście MichuGra, serdecznie zachęcam. Wiem, że już na nim jesteś, ale może jeszcze nie subskrybujesz, więc warto. Mamy dwa królewskie zwycięstwa, no więc walczymy o trzecie. Na pewno to trzecie też w końcu będzie. No, ktoś nas tutaj pomścił. No dobrze. Ja za dzisiaj wam bardzo serdecznie dziękuję. Zachęcam, oczywiście przed chwilą o tym mówiłem, ale dokładnie powiem, do zasubskrybowania kanału, kliknięcia czerwonego przycisku, dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z Fortnite'a, z Empire Earth, z innych gierek, ze zdrapek Lotto i jeszcze pewne jakichś innych aktywności, które na tym kanale zapewne będą. Więc naprawdę myślę, że warto tutaj zostać trochę na dłużej. Będzie mi też miło, jeżeli zostawisz łapeczkę w górę, jakiś miły komentarz pod filmem. To jest naprawdę bardzo, bardzo motywujące i naprawdę tak, naprawdę wam powiem, że jak te idą subskrypcje, idą łapeczki, idą komentarze, to po prostu aż chcę się siadać, nagrywać więcej, myśleć, jakie by tu jeszcze gry, jakie by zdrapki, jakie jeszcze inne rzeczy. Proszę, jak ktoś łatwo wygrał, ktoś popełnił po prostu samobójstwo i tutaj mamy królową. I tym oto królewskim akcentem kończymy ten dzisiejszy odcinek. Ja jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia. Cześć!